Wciąż nic nie wiemy o nowym posiadaczu Miraculum Motyla. Moje śledztwo to wielka klapa.
Nie, to nieprawda. Wiemy, że potrafi zmieniać głos, nie zdradza imienia swoim ofiarom i nie chce, żebyśmy wiedzieli, w co pogrywa. A to już jest niemało.
Chciałabym ci bardziej pomóc.
Ty i pancernik bardzo mi pomagacie. To raczej ja powinnam odpuścić. Nie muszę zawsze wszystkiego robić sama, bo mam super drużynę, na którą mogę liczyć. Działaj, Tiki.
Wow, Tiki, to bardzo... Czy to jest...
Nowa kwagatama!
Jeśli coś mi się kiedyś stanie, Tiki przyniesie ci kolczyki i zostaniesz nową strażniczką. Będziesz kierować drużyną. Alio Cezar, czy zgadzasz się zostać moją następczynią? Dzięki Kwagatamię będziesz mieć dostęp do całej mojej pamięci od dnia, gdy mistrz Fu mianował mnie strażniczką, do dnia, gdy oddam funkcję.
A co ze mną? Co ja mam zrobić bez Alii?
Nowa strażniczka przydzieli ci nową osobę.
Nie martw się, wybiorę ci kogoś ekstra. <laughs> Dziękuję za zaufanie, ale obym cię nie musiała zastąpić, bo to by oznaczyło, że coś ci się...
To tak na wszelki wypadek.
A teraz Marinette zaufa sobie jako dziewczynie Adriana. Pora, żebyście zostali super parą. <laughs>